Cześć moi kochani, już jutro wystartuje Bieg Niepodległości RunPoland dwa tysiące dwadzieścia dwa. Ja jak co roku będę na starcie i na mecie, a także częściowo na trasie. A teraz lecę do biura zawodów. Zobaczcie relację. Biuro zawodów mieści się w, na pierwszym piętrze budynku przy ulicy Bukowskiej dwanaście, World Trade Center Poznań. Chodźcie do góry. Biuro zawodów pracuje pełną parą. Dzisiaj pakiety mogą odebrać mieszkańcy Poznania.
Nie mnie, tu Artur musi siedzieć.
No i Artur, Artur. Nie ma go, to ktoś musi zastąpić. Nie?
Tak jest.
Tak jest.
Właśnie jako pierwszy odebrałem medal na jutrzejszy bieg. Zobaczcie, jaki piękny. Każdy, kto jutro przebiegnie, dostanie go na mecie. Jak zawsze zabiegany Artur Kojawiński.
Oj, bardzo, bardzo.
To już siódma edycja biegu.
I cały czas nowe wyzwania, bo mieliśmy przerwę przez pandemię, więc tak jakby to była może nie pierwsza czy druga, ale w nowym biurze, na nowej trasie, szybszej, ale ci sami wspaniali ludzie.
Cały czas dziesięć kilometrów.
Cały czas dziesięć, już po ateście, także będziemy.
I ilu zapisanych biegaczy?
cztery tysiące pięćset, z czego około pięćset osób jest na edycję wirtualną, także na, na starcie powinno być te cztery tysiące czy dziewięćset, w zależności od zdrowia będzie.
Czekamy na jutro.
Trzymamy kciuki. Ja jestem ciekaw wyników, bo szczególnie, że mamy Mistrzostwa Polski, więc liczę na ten dobry akcent na koniec sezonu, bo jest trasa szybka i pogoda jest rewelacyjna. I zresztą wszyscy powinni zrobić dobre wyniki.
Dzięki.
O, a to jest mój wierny kibic. dziewięć dziewięć siedem, ale... Super, dzięki za... Nie, trzeba przebiec.
Ostatnie ustalenia przed biegiem.
My już wiemy, kto wygrywa.
Wszystko ustawione.
Wszystko jest ustawione.
Wiadomo. Przygotowani na taką ilość osób?
Oj, nie wiem.
No już robiliście dwadzieścia pięć tysięcy, więc... <laughs>
Damy radę, jak zawsze.
Jak zawsze dadzą radę. Najlepsza ekip, najlepsza ekipa pomiaru czasu.
Pospo- Postaramy się.
Pamiętajcie, dzisiaj biuro zawodów czynne do godziny dwudziestej. Przy Bukowskiej dwanaście. Do zobaczenia jutro.